Unia Europejska jest jedynym w swoim rodzaju partnerstwem gospodarczym i politycznym między dwudziestoma ośmioma krajami europejskimi, które razem zajmują większą część kontynentu. Udało się utworzyć ogromny, jednolity rynek, który nieustannie się rozwija, umożliwiając Europejczykom wykorzystanie w pełni jego możliwości. Unia opiera się na zasadzie praworządności. Oznacza to, że podstawą wszystkich jej działań są traktaty przyjęte dobrowolnie i demokratycznie przez wszystkie państwa członkowskie. Unii Europejskiej zawdzięczamy ponad pół wieku pokoju, stabilności i dobrobytu, pomoc w podnoszeniu standardów życia i wprowadzenie jednolitej waluty europejskiej euro. I tak dziewiątego maja dwa tysiące czternastego roku w Świdnicy zorganizowano obchody dziesięciolecia wejścia Polski do Unii.
I dzisiaj chcemy podkreślić, jakie są zasługi właśnie Unii, to, że jesteśmy w Unii Europejskiej. Pierwszego maja tego roku to również rocznica dziesięciolecia wstąpienia Polski do Unii Europejskiej i to jest zasadnicza część naszego spotkania, naszej konferencji. Chcemy wszyscy razem cieszyć się z tego, ale również podsumować ten okres tej ostatniej dekady, czyli podkreślić, co mamy z tego, że jesteśmy w Unii Europejskiej. Przede wszystkim są to potężne środki finansowe, które spływają do naszych regionów, do naszych powiatów i do naszych miast. Wiele inwestycji powstało i drogowych, różne budynki, system ochrony zdrowia został wzmocniony, ale też powstały projekty miękkie, które bezpośrednio mogą odczuć mieszkańcy naszego powiatu.
Nadleśniczy Nadleśnictwa Świdnica przywitał przybyłych gości, a dzieci i młodzież z zespołu Jubilat i Koraliki zatańczyły z flagami Polski i Unii Europejskiej. Kolejnym punktem obchodów było wręczenie nagród zwycięzcom w konkursie plastycznym na temat Unii Europejskiej. Następnie odbyła się konferencja na temat wykorzystania środków unijnych.
Nadleśnictwo ze środków Unii Europejskiej w tym dziesięcioleciu uzyskało około czterech milionów złotych środków zewnętrznych. Generalnie są to środki z Unii Europejskiej. Korzystaliśmy z takich programów jak R P O, P R O F czy z programu zwiększenia retencyjności wody. No, takim sztandarowym naszym projektem ze środków R P O to stacja edukacji ekologicznej tutaj na ulicy Sikorskiego, ale dla nas bardzo ważnymi projektami to są jeszcze dwa projekty. Przede wszystkim drogi, głównie są to drogi pożarowe. W ostatnim czasie takie nowe drogi pożarowe zostały wybudowane w leśnictwie Zagórze i w leśnictwie Witoszów. I drugim sztandarowym takim ważnym projektem to właśnie zwiększenie retencyjności naszych lasów, czyli zbior-, zbiorniki retencyjne, tak zwana mała retencja górska.
Podsumowując, mamy wykorzystanych czterdzieści dwa miliony na różnego rodzaju projekty. Z tego pozyskaliśmy ze środków Unii Europejskiej z dofinansowania dwadzieścia siedem milionów. Zrealizowaliśmy w sumie trzydzieści cztery różnego rodzaju projekty i, i tak biorąc pod uwagę początek, czyli rok dwa tysiące czwarty, to mieliśmy wtedy mniej więcej trzysta sześćdziesiąt pięć złotych na mieszkańca, jeżeli chodzi o, o środki na inwestycje, a w dwa tysiące trzynastym sześćset dwa złote na mieszkańca. Biorąc pod uwagę, że liczba mieszkańców wzrosła ponad tysiąc, to uważam, że to jest naprawdę dobry wskaźnik i udało nam się, udało nam się wiele rzeczy zrealizować, o jakich marzyliśmy, to co sobie zakładaliśmy.
Przede wszystkim nasz sztandarowy projekt inwestycyjny, czyli budowa tak zwanego łącznika do autostrady. To jest wielki projekt, którego myślę zazdroszczą nam inne powiaty. Ale są też inne projekty ważne, na przykład projekt modernizacji centrów kształcenia zawodowego na Dolnym Śląsku, gdzie my z innymi powiatami weszliśmy w ten projekt. Dzięki temu doposażone zostały w nowoczesny sprzęt pracownie naszych zawodowych szkół. Dzięki temu nasi uczniowie mogą w profesjonalnym otoczeniu zdobywać swoje kwalifikacje. Ale też projekty miękkie i tutaj na uwagę zasługuje projekt Aktywny Powrót, na przykład taki projekt konkursowy realizowany przez Powiatowy Urząd Pracy, gdzie osoby bezrobotne bardzo chętnie brały udział w tym projekcie. Oprócz staży e, otrzymał również wsparcie poradnictwa psychologicznego, zawodowego, psychospołecznego, również elementy integracji społecznej. I takim projektem, myślę, bardzo takim istotnym z tych miękkich projektów jest projekt Droga do Aktywności realizowany przez Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie. W tym projekcie wzięły udział osoby niepełnosprawne.
Konferencję o środkach unijnych zakończył wiceprzewodniczący Parlamentu Europejskiego Jacek Protasiewicz.
Trzy refleksje po dzisiejszej uroczystości. Po pierwsze, piękny spektakl, który pokazał tę metaforę świętego Karola Wojtyły na Pawła drugiego papieża od Unii Lubelskiej do Unii Europejskiej. Polska tradycja nie jest przeciwko Unii Europejskiej, ani Unia Europejska nie jest wrogiem polskiej kultury i polskiej tradycji. Po drugie, dzięki prezentacji, którą obejrzeliśmy, mo- można było zobaczyć, jak wiele się zmieniło w powiecie świdnickim, w gminie wiejskiej Świdnica czy w nadleśnictwie świdnickim. I dzisiaj już wiem, dlaczego pani wójt Teresa Mazurek, pani starosta Alicja Synowska czy pan nadleśniczy Jan Dzięcielski wybierani są na najlepszych gospodarzy w swoim obszarze. Tak, dokładnie. Unia im pomaga, żeby być dobrymi gospodarzami, ale to są wyjątkowi ludzie. I wreszcie wezmę te przykłady ze sobą na najbliższą konferencję dwudziestego pierwszego maja w Petersburgu, gdzie mam prezentować przed Mieszkańcami Petersburga, działaczami opozycji, organizacji pozarządowych, jak się Polska zmieniła, co się zmieniło w Polsce dzięki dziesięciu latom w Unii Europejskiej, Unii Europejskiej i chcę to pokazać na przykładzie właśnie Świdnicy, bo to jest poza wszystkim piękne miasto i gdybym miał wyprowadzać się z Wrocławia, to na pewno do Świdnicy.
Na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego Polska otrzyma osiemdziesiąt dwa i pół miliarda euro. Środki te będzie można zainwestować między innymi w badania naukowe i ich komercjalizację, kluczowe połączenia drogowe, rozwój przedsiębiorczości, transport, cyfryzację kraju czy włączenie społeczne i aktywizację zawodową. Dodatkowo otrzymamy ponad dwieście pięćdziesiąt dwa miliony euro na wsparcie bezrobotnej młodzieży.
Chcemy dalej grać, jeżeli chodzi o środki unijne i, i mamy nadzieję, że zrealizujemy w krótkim czasie basen. W tej chwili projektujemy, będzie to basen pełnowymiarowy, dwudziestopięciometrowy przy hali sportowej w Witoszowie. Również chcemy dalej porządkować, ale gospodarkę ściekową, myślimy dalej o kanalizacji, myślimy o realizacji, bo będzie taka możliwość, o realizacji przydomowych oczyszczalni. To jest jak gdyby przyspieszenie kanalizowania różnych naszych miejscowości i z tego się najbardziej cieszę, że będą środki unijne na ten cel, ale i również oczywiście myślimy o drogach, bo przybyło nam mieszkańców, przybyło nam osiedli i, i to jest problem. Niestety jest to problem, drogi wewnętrzne, drogi osiedlowe, drogi gminne. Mamy nadzieję, że to też w jakiś sposób tam zrealizujemy.
Przede wszystkim dla nas ważnym projektem to właśnie jeszcze większa odbudowa tych poniemieckich zbiorników re-, związanych z retencją, ale też budowa nowych. Ważne jest, by ta woda została zatrzymywana w lesie. Im więcej jej w lesie zatrzymamy, tym mniejsze zagrożenie powodziowe będzie na niżu.
Mamy swoje plany, na pewno chcielibyśmy inwestować w drogi chociażby, realizować dalej te projekty miękkie. Mam nadzieję, że to się z powodzeniem uda, bo naprawdę mamy bardzo dobrych współpracowników naszej jednostki w naszym powiecie świdnickim i myślę, że wiele instytucji, wiele powiatów i gmin powinno brać z nas przykład.
Kiedy już myślimy o wykorzystaniu środków z tego drugiego, kolejnego budżetu unijnego podczas naszej obecności w Unii Europejskiej, powinniśmy ciągle myśleć o drogach i o infrastrukturze, bo ciągle wymaga jeszcze remontów, ale trzeba wreszcie inwestować w rozwój ludzi, w pracę, w naukę, tak żeby każdy z nas, zwykłych Polaków, poczuł tę Unię Europejską, zobaczył nie tylko na zewnątrz, ale poczuł ją we własnych kieszeniach.
W międzyczasie każdy zainteresowany mógł zbadać sobie poziom cukru we krwi, cholesterolu czy zmierzyć ciśnienie.
Zakład Ubezpieczeń Społecznych w Świdnicy przygotował miejsce, w którym można było dostać specjalny kod, a dzięki niemu wgląd do płatności składek. Zintegrowany informator pacjenta to również specjalny kod, dzięki któremu można było sprawdzić, kiedy byliśmy u lekarza i co zostało nam przepisane. Krótko mówiąc, kartoteka pacjenta w internecie. Rozdawano także sadzonki.
Wejście Polski do Unii Europejskiej to był bardzo dobry krok. Mówię to z własnego doświadczenia. Jak jeszcze nie myśleliśmy o Unii Europejskiej w czasach studenckich, pracowałem na Zachodzie, pracowałem w Szwecji w lesie i wiem, jak byliśmy postrzegani. I teraz, gdy po tych kilkunastu latach pojechałem do Szwecji jako Polak, czułem się z tego po prostu dumny.
Tak uczczono w Świdnicy święto Unii Europejskiej. Organizatorami obchodów byli Powiat Świdnicki, Gmina Świdnica, Nadleśnictwo Świdnica oraz Liga Kobiet Polskich Koło w Świdnicy.